Siema, siema, tutaj Kungu, witam was w kolejnym odcinku z Tribes Ascend. Dzisiaj znowu jest ze mną Kaczor.
Eee, jak zwykle ma.
I są z nami jakieś trzydzieste poziomy, chociaż jesteśmy na serwerze jeden dziesięć.
To cheaterzy fajnie, report.
No, ale, ale przynajmniej są u nas, więc jest dobrze. <laughs> Zostaw. Vrrr, vrrr. No kurna, nie zabiję go.
Już mnie zabiło, już mnie zabiło.
Dobra, ja zabiłem jakiegoś lamusza. O, double kill!
Ej no, czekaj.
<laughs> Właśnie, możecie zauważyć albo i nie, że przestawiłem detale na lowy, żeby było trzydzieści F P S ów, a nie tak jak wtedy dwadzieścia pięć czy nawet dwadzieścia.
U, ale skok, pięć klatek.
No wiesz co? To jest duża różnica. Może nie dla nich w sumie, ale dla mnie tak. A detale to też się właśnie jakoś nie bardzo różnią. Muszę się odwrócić. Odwrót! Ej, nie ma mamo w granatniku, pomocy! Weź ty mnie tam ratuj. Spierdzielam stąd.
O, ale zabili mi, zabili mi, no zabili mi go, no. No zabili.
Coś się stało. Uderzyli mnie.
Ten kurde już ten z trzydziestym wyciął dziewięć kili, nie wiadomo od jakiego tego.
Gdzie on jest? Postro. A kim on jest? Jaką, jaką rangą?
Nie wiem, pewnie jakiś kurde sup.
P F, Path, Pathfinder.
Ta. Finderem jest.
Killing spree!
Co? Pathfinder tyle kili już nabił.
No trzydziesty stary.
O, że ma... A, bo oni mają taką śmieszną broń, ja już wiem, o co chodzi. Tak, tak, wiem, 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 wiem.
Czyli co, pozwalasz mu mieć tyle killi?
Tak, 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 bo już taką, taką pro broń ma Pathfinder, gdzie zabija na hita jak trafi.
O stary, już mam siedem killi. Ja tutaj, ja tutaj pocisnę Rampage'a, mówię ci.
Uuu, yeah. Rampage. Mm, to było dobre.
Tylko zostawcie mi tego lamusa, jest mój. Jest! Już osiem, jeszcze dwa kile.
O, znowu asist. Ja pierniczę. Jestem dzisiaj mistrzem asysty. Niedobrze.
Ile masz asyst? Cztery, już widzę.
No. Jakie ma tyle?
Dobij do dziesięciu, będziesz miał assist Rampage.
Tak jasne. <laughs> To przynajmniej by do... O, ej, miałem jeszcze jeden ammo, mogłem go zabić.
O, o, jest ich tu trzech, ale dobra, nas jest dwóch. O, czterech! <gasps> Tactical! Galactical!
Gala, ojej, zwa- zwaliłeś sprawę.
Nie trafiłem.
No, <laughs> chodzi o to, że powiedzieć tactical, jak tak można.
A.
Wstyd po prostu.
Przepraszam, no, ale jeszcze, jeszcze wiesz, jeszcze się uczę, jestem nubem.
Powinieneś skończyć nag nagrywać tę serię, powinieneś skończyć teraz nagrywać tę serię i, i tyle, bo powiedziałeś,
Jestem nubem, mam szósty poziom, tak? Ale wczoraj się nawet upomnieli o nią, więc nie mogę.
no, bo, bo dawno nie było.
No.
O pany.
Hono tu lamusie. Giń moją rakietą. No, asysta! Erg, erg, ja chcę dwa kile jeszcze, ludzie, dajcie mi dwa kile.
No to tak jak miałem, dziewięć kili i byłby rampage, ale rzeczywiście musiał się czas skończyć, prawda?
Dziewięć kili byłby rampage. <laughs> Czy miałeś jednego killa?
<laughs> Nie, o flaga! <laughs>
Znowu do ciebie przyszła?
Tak, sama.
Dobra, jeszcze, jeszcze jeden kill.
Tylko mam sto H P, więc słabo.
Ja mam tysiąc trzysta. Idę cię tam bronić.
Muszę kupić Energy Packa, znaczy tego, Advanced Packa, bo to jest dobre.
A co ci doda? Rampage, dziwko!
Yep.
I Demolition Spree.
E, to, to daje e, dwadzieścia dodatkowej energii i dwieście dodatkowo życia.
O, to niezłe. No ja sobie najpierw chyba pozbieram na tego w końcu Spinfusora.
Panie, na Twin Fusora od razu zbieraj, co się byś ograniczał.
<laughs> Coś w tym jest. Ja tu Rampage wyciskam, to wiesz.
I Mail wreszcie.
Jest coś za piętnaście na przykład killi? Albo dwadzieścia?
Nie, za dwadzieścia są jakieś kurde slayery, unstoppable, nie wiem jak to się nazywa.
A. Już mam jedenaście. Ciskam, kurde, w tym odcinku. Ciskam, to jest mój odcinek. A, niechcący wleciałem do tej, ale w sumie może ile dobrze.
<laughs> Ej, jestem drugi.
Jesteś drugi.
A ty jesteś, ty jesteś pierwszy.
A gdzie ten trzydziesty?
Nie ma.
Poszedł sobie.
A, a może go wywaliło? Wreszcie sczaiło, że cheater.
No cóż, albo siedzi tu od siódmego poziomu. <laughs> Od dziesiątego.
Tak. Tak, no life i dwadzieścia cztery godziny.
<laughs>
A kto wie, może.
No i ciekawe, ile dni by musiał tu siedzieć.
Aż takich zapaleńców w tej grze jeszcze nie widziałem.
Skąd wiesz, może widziałeś. Myślisz, że to cheaterzy, a może oni siedzą miesiąc na jednym serwerze i grają.
Sniper Rus? A.
<laughs> Haha, tak.
Ciekawy jestem, czy on był na starszych materiałach. Muszę popatrzeć.
A nie wiem, wiesz?
Bardzo możliwe, że się pojawiał, bo <laughs> on się wtedy pojawiał często, skurwysyn. O, wybaczcie, dostałem maila.
On był zawsze. Tylko że to było na Noob Island, a teraz niestety Noob Island, no, jest, jest noobem.
No.
Taka prawda, Noob Island się... Nie wiem czemu w sumie tam ludzie nie grają, taki fajny serwer. Pff, nie znają się.
Ja też właśnie nie wiem.
Po prostu gram na officialach. Fu.
Cóż. Ale cisnę, ja pierdzielę.
Um.
Co to jest za typ? Zaraz mi się skończy ammo i mogę go nie zabić tylko dlatego, że skończy mi się ammo.
O, masz jeszcze karabinek.
No wiem, ale...
No ja wiem, że karabinek to karabinek i to jest taka przestarzała broń w tych czasach, prawda?
No właśnie. <laughs> O o. No dobrze. Skończyło mi się ammo właśnie.
dziewięć dwieście punktów w ogóle, co to jest?
No, nie, asysta!
O pany. A ile miałbyś już killi? Hmm.
Nie wiem.
A, czternaście.
Ale mam flagę. To może skończyć mojego rampage'a, niestety.
Ehehe. No to wyrzuć.
Nie. <laughs> Nie, co się będę. Cholera, nie mogę złapać. Chciałbym ammo do granatnika, bo mam tylko pięć.
To jest battle is ours, no wiadomo.
Może się jeszcze utrzymam z tą flagą.
A dobiłbyś piętnaście killi na jednym życiu.
Cholera, chyba jednak nie. Ciekawe jak.
Nie wiem, jakoś tak, jakoś tak.
Teraz to mam flagę. O, zabiłem jednego. <laughs> Trochę był ukradziony, ale, ale przynajmniej mam piętnaście killi.
<laughs> Killing spree jeszcze.
Jest!
U, u, ta.
Tak? Dobiłeś jeszcze? Stary, ja mam piętnaście killi na jednym życiu.
Oh man.
Ale to była dobra runda. Dlaczego to nie było first win of the day?
Ile zarobiłeś w ogóle?
osiemset osiemdziesiąt.
O żal, mało.
No, no bo nie ma w ten first kill of the day nie ma.
Panie, miałeś więcej, trzy tysiące punktów niż ja. Mm. Kungu kropka P L Demolition Expert, Rampage Kungu kropka P L, Kungu kropka P L, Oh Shiny, w ogóle wszystko naraz, tak.
<laughs> No i, i tak ma być.
Soldier, Loadout A, Primary Weapon. Nie.
Cholera.
Uwaga!
Mój film ma nową aktywność.
Primary. Spin Fieża.
Ktoś mi napisał siemka.
Unlock.
Cześć. <laughs>
To! Jestem lepszy niż ty.
A, gunwo.
<laughs> Jak to? Mam Spinfusora, frajerze.
No i co z tego?
<laughs> No to, to tylko jestem lepszy. <laughs> Pamiętaj, bogaci zawsze są lepsi.
Wcale nie.
Ok.
O matko, teraz tym traf. <laughs>
Możesz mi dać, to ja, ja chętnie trafię.
Nie, powiem ci, że tak dawno tym nie grałem, że...
Będzie ciężko, mówisz.
O, bez kitu. Aż trzy nietrafione po prostu, wstyd.
Cztery wystrzelone pociski, jeden nietrafiony i kill. Ciskamy dalej! Ja tutaj ciskam. Dzisiaj mam, kurde, pocisnąć Unstoppable, czy co to tam jest? dwadzieścia killi, kurwa.
Nie wiem, jakieś Slayery, Unstoppable czy coś.
dwadzieścia. Slayer, no właśnie tam jest chyba Slayer, nie wiem, już nie pamiętam. Czasy mojej świetności na Noob Island minęły.
<laughs> Do legenda, tak legendy i podania o tym głoszą tylko teraz.
Kiedyś taki Kungurelis wbijał tam. Grał tam.
I se grał. I ogólnie nubił.
Ogólnie nubił, miał osiemset tysięcy killi z rzędu. O.
Dokładnie o to chodzi.
Chyba ukradłem killa, sorry. Gdzie on jest? Wow, ilu ich tu jest? Double kill, dziwko!
Nie. O, ale rakieta chamska poszła.
Suicide. Już mam cztery kille. Jeszcze jeden i będzie killing spree! A nie, ja już mam pięć. To ja zginąłem? Czy już mam killing spree?
Nie wiem.
E. What the fuck? Dlaczego ja nie mam killing spree?
Ponieważ cię nie lubią. <laughs> Ci nie dali.
Szmaty makler. No, spadaj tu. Lamus. Teraz mam killing spree. Jak mam sześć killi, nie wiem dlaczego. Chyba zginąłem. Chociaż nie pamiętam. Ale możliwe.
O, osiemset pięćdziesiąt. <laughs> To jest dobra broń.
To jest dobra broń, ale musisz nią trafiać, stary.
Trafiam na razie, gdzie?
No to git.
Ale mi się skończyło.
A.
No, mój.
No, szmato makler.
Mój był, mój był, co?
Co ty?
Obiłem go.
Ja też go obiłem.
Mój damage. Ale mój, moje poszły dwa spinfuzory tutaj w niego, a ty kurde, chcesz mi kraść killa. No to idź sobie, dobrze?
No dobrze. Dobrze.
Dobrze? No, ja myślę, tak.
Ło, airmail! Dziwko!
Yep. Tu coś idzie.
Ja idę do tego, co tutaj jest na górze, bo jest pirką i się tu kampi. Siema, pirko. Rzucam ci rakietę. Tuż koło niego! Ty, on spadł!
O panie.
Widzisz? Ogarniasz to? Kungu spadł na... na, na tam, spadłem typka. <laughs>
Wow, ale to...
Wow! Ale to było piękne!
Nie.
Ja pierdzielę, dzisiaj ja po prostu tak ciskam, kurna mać, ja pierdykam. W mordę pstrykam.
Super. Ej, mam osiemnaście ammo, jakie to dziwna liczba.
Dlaczego?
No bo tak, ja mam osiemnaście ammo normalnie. Czemu tak dziwnie?
A, normalnie tak. Całość.
No.
No bo dwa razy dziewięć to osiemnaście.
To ma wiele wspólnego, na pewno.
Oczywiście, że ma. Wow, w dupę. Ja zaraz sam siebie zabiję. A tego muszę uniknąć, bo ja tu chcę kolejnego Rampage'a pocisnąć. Brakuje mi jednego killa do Rampage'a.
Ho, ho, ho.
O nie, zabiją mnie. Nie! Jeden kill do Rampage'a! Jeden!
O, buzi, buzi.
A, kurna mać, muszę pocisnąć następnego, no. Nie wiem, czy zdążę, bo oni tak szybko padają.
Pada deszcz, pada deszcz. <clears throat>
Wow!
Gdzie tu śnieg pada?
O, to szmatę. My tutaj we dwóch bijemy gościa, przychodzi trzeci, jeb i nam kradnie.
O panie, Jagger, Jagger, Juggernaut, Juggernaut.
Szmata, makler. O shit, nie mogę trafić. O my g, co się dzieje?
A ja lamię w tej rundzie.
A ja lamia, lamiłem na tym killu jednym. <laughs> Chciałem być fajny i airmaila strzelić, ale oczywiście nie trafiłem. <clears throat> Shazbet. O o. Skończyło mi się ammo.
O, ale z daleka go zesnajpiłem.
Mm. Chyba zginę, bo skończyło mi się ammo. A mnie gonią. Gonią mnie, gonią mnie. Ja uciekam jak nie. Zmawiam sobie, że coś mogę, ale dalej nic. Nie mogę.
To jest lepiej nie śpiewaj, bo, bo, bo ty to tak ładnie śpiewasz, że...
Nie mogę. Wiem, dlatego śpiewam cały czas.
Boże, ja muszę pracować.
<laughs> Pracować. Eee. Masz tam, tego trafię. Uhu.
Gdzie tu mam jakichś lamusów do bicia?
Revenge, tak, jest.
Też bym w sumie pocisnął Revenge'a, bo tylko jedna osoba mnie zabiła, to by było tak, wiesz. O!
Koniec.
Było zajebiście. Ile to się już nagrywa?
<clears throat> Nie wiem.
Czekaj, ja sprawdzę, bo ja miałem włączony stoper, ale go jakoś wyłączyłem. A nie, jednak go nie włączyłem. <laughs>
Ile?
Jeszcze jedną rundę w takim razie? Ja nie byłem pierwszy. O! Skubani. Ten tutaj ma trzynaście kili. To zaciskamy jeszcze jedną, czy nie?
Nie, może jednak nie. Zróbmy przerwę, bo muszę na chwilę ten coś zrobić.
Okej. Dobra, no to mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, bo mi szło naprawdę zajebiście. Szczerze mówiąc, nie wiem, jak szło Kaczorowi w pierwszej rundzie, bo byłem za bardzo skupionym swoim rampage'em.
W pierwszej rundzie byłem po tobie, po tobie, rozumiesz? Drugi byłem.
A, no to widzisz. No to zajebiście, to i tak fajny odcinek mi się wydaje, że wyszedł.
W drugiej to lamiłem.
No i, no i co? No i tyle. I wielkie dzięki za oglądanie. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku.
Na razie.
Cześć!
Uuu, siema.